trzydziestego września w Zespole Szkół Rolniczych Powodowo odbyło się uroczyste zakończenie roku szkolnego dziewięćdziesiąt jeden na dziewięćdziesiąt dwa. W szkołach rolniczych, w odróżnieniu od innych, tego, innych typów szkół, rozdanie świadectw odbywa się dopiero we wrześniu. Swoją historią szkoły zaimponował magister inżynier Kliman, który wygłosił krótki referat. Po tym wykładzie nastąpiła część artystyczna, związana z życiem patrona szkoły Hipolita Cegielskiego, przygotowana przez uczniów Z S R Powodowo.
Rozumni szałem, razem młodzi przyjaciele. Choć droga stroma i śliska, gwałt i słabość bronią wchodu, gwałt niech się gwałtem odciska, a ze słabością łamać uczmy się za młodu. Dzieckiem w kolebce kto łeb urwał hydrze, ten młody zdusi centaury. Piekło ofiarę wydrze, do nieba pójdzie po laury. Tam
Dla Małgorzaty Leśnik za bardzo dobre wyniki w nauce, aktywność w pracy klasy wzorowej.
Kulminacyjnym momentem było rozdanie świadectw i drobnych upominków dla uczniów wyróżniających się w nauce i zachowaniu. Uroczystość zakończyły drużynowe mistrzostwa szkoły w lekkiej atletyce. Nagrodą był milion złotych dla zwycięskiej klasy.
Nagroda dla Cecylii Strażyńskiej za bardzo dobre wyniki w nauce. Dla Ewy Rogozi za bardzo dobre wyniki w nauce.
Gwiazdy lekkiej atletyki. Kasperska Daria, pierwsza ogrodnicza. Kostka Inga, pierwsza trzy T R. Kostka Inga. Duża dziewczyna zginęła, no. Śmiałek Katarzyna, druga W G D. Klasa druga W G D należy do faworytów tej imprezy. Matysik Ewa, druga liceum W G D. Matysiak Justyna, druga trzy T R. Gracz Mirosława, trzecia liceum W G D. Cicha Małgorzata. Nawracała Karolina.
Ostry bieg i dwa okrążenia do końca. Dwa okrążenia do końca, bardzo ostre tempo. Bieg w tempie na minuta pięćdziesiąt pięć. No i widząc nieporadność dziewcząt, pan Eugeniusz Pempera rozpoczął rozgrzewkę. Tej klasy Kasia Śmiałek. Biegniemy, biegniemy. Świetnie walczy maturzysta. Do końca konkurował. Bardzo dobry, bardzo dobry bieg. Wyraźne zwycięstwo Ewy Machy przed Darią. I świetnie na trzecim miejscu Cicha Anku. Sensacyjne prowadzenie, słuchajcie, Małycha. Małycha na, pier na pierwszym miejscu, druga klasa. To jest tempo musi być bardzo wolne. Johnny poszedł wspaniale. Trzecia klasa Małycha, no. Czak. Od miesiąca trenuje w sekcji, więc miejmy nadzieję, że będzie to będzie to yy, dobry nabytek. Myślę, że mogą. Wygrał zdecydowanie, aczkolwiek Marek do końca walczył. Chyba wyniki będą dobre. I teraz trzecie miejsce. Przetargi przy stoliku. I trwa konkurs skoku w dal. Jak widzicie, być może uda nam się zamówić na warsztatach i finansowo wytrzymamy zrobienie tych pałacyków.